Dzień dobry, drodzy widzowie. Głęboko pod ulicami Szczecina rozciąga się jeden z największych w Europie przeciwatomowych schronów cywilnych, którego potężny rozmiar i przeznaczenie wciąż budzą wielki podziw i zachęca nas do zadawania wielu trudnych pytań. To największy cywilny schron w Polsce, zapomniana gigantyczna forteca, która mogła zapewnić skuteczne schronienie dla tysięcy ludzi. Choć powstał z myślą o ochronie przed najgorszym, co może wyrządzić człowiek człowiekowi, dziś jest fascynującym źródłem wielu tajemnic historii, ludzkich lęków i świadectwem trudnych czasów, które, jak się wydaje, nie do końca odeszły w niepamięć. Kilkaset kilometrów dalej, w małej Stępinie na Podkarpaciu, kryje się inny kolos, monumentalny kompleks z czasów drugiej wojny światowej, w którym historia trzeciej Rzeszy odcisnęła swoje piętno. Grube betonowe mury, precyzyjnie zaprojektowane tunele i strategiczne położenie to nie przypadek, a element większej układanki. Te dwa olbrzymie schrony to coś więcej niż tylko inżynierskie osiągnięcia. To żywe fragmenty historii, w których echo wojennych wydarzeń odbija się do dziś. Wejdźmy do ich wnętrza, by odkryć, co skrywa się za drzwiami, które miały chronić przed zagładą. Schrony to jedna z najlepszych form ukrycia się i schronienia przed zagrożeniem uderzenia z powietrza. Są swojego rodzaju gwarantem bezpieczeństwa, które powinny być zapewnione w szczególności dla ludności cywilnej państw narażonych na potencjalny konflikt zbrojny. Jeśli chodzi właśnie o ten aspekt, sytuacja w naszym kraju nie jest satysfakcjonująca, niemniej braki w schronieniach poniekąd rekompensowane są przez największe w ostatnich latach wydatki na zbrojenia. Co ciekawe, Polska przechodzi do historii jako jeden z liderów zbrojeń w NATO. W projekcie budżetu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zaplanowano oszałamiającą kwotę stu osiemdziesięciu sześciu miliardów złotych na obronność, co stanowi aż cztery przecinek siedem procent P K B. To więcej niż jakikolwiek inny kraj sojuszu pod względem proporcji wydatków do dochodu narodowego. Pod tym względem Polska wyprzedza nawet Stany Zjednoczone, które od dekad starają się dyktować globalne standardy militarne. Nasz kraj przez ostatnie lata systematycznie zwiększał wydatki na obronność, a obecnie skala tego finansowego wysiłku jest wręcz potężna.
W porównaniu do odległych lat, kiedy wydatki na wojsko znacząco rosły z roku na rok, przyszły budżet oznacza prawdziwy skok. Polska, planując wspomnianą kwotę na obronność, w ogólnym ujęciu plasuje się na piątym miejscu wśród krajów NATO. W czasach pojawiających się napięć pomiędzy państwami, pytania o to, czy nasz kraj, a przede wszystkim ludność w nim zamieszkująca jest bezpieczna, są kluczowe. Dla przykładu, w odległych czasach drugiej wojny światowej Niemcy pod głównym dworcem kolejowym w Szczecinie zbudowali największy obecnie w Polsce schron cywilny z okresu drugiej wojny światowej, który jest również jednym z największych schronów przeciwatomowych w Europie. Zbudowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku jako schron przeciwlotniczy dla ludności cywilnej, nosił wówczas nazwę Stettin H B F Kirchplatz. Schron został usytuowany na głębokości aż pięciu pięter, a jego żelbetowe ściany i strop mają grubość niemal trzech metrów. Obiekt mógł pomieścić nawet pięć tysięcy osób, zapewniając im schronienie podczas nalotów. Po przekazaniu Szczecina Polsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku schron został sukcesywnie przebudowywany na schron przeciwatomowy, a do lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku odbywały się w nim szkolenia obrony cywilnej. Obecnie schron jest udostępniony zwiedzającym jako atrakcja turystyczna pod nazwą Podziemne Trasy Szczecina. Wejście do schronu znajduje się na peronie pierwszym dworca głównego P K P w Szczecinie przy ulicy Kolumba dwa. Czy nasz kraj jest gotowy zapewnić schronienie dla jego mieszkańców w razie pojawienia się konfliktu zbrojnego? Jest to niezwykle ważne pytanie, jednak odpowiedź na nie jest dość daleka od satysfakcjonującej. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeprowadzono ogólnopolską inwentaryzację schronów, która ujawniła liczbę dostępnych miejsc schronienia w Polsce. Już w czerwcu tego samego roku komendant główny Państwowej Straży Pożarnej informował, że w kraju istnieje ponad sześćdziesiąt dwa tysiące schronów. Schrony łącznie mogą pomieścić zaledwie jeden przecinek trzy miliona osób, co oznacza, że mogą one zapewnić schronienie dla jedynie około trzech i pół procent całej populacji. Dostęp do aktualnych danych dotyczących sprawy schronów przeciwatomowych jest bardziej ograniczony. Według informacji przekazanych przez M S W I A w dwa tysiące piętnastym roku w Polsce znajdowało się dziewięćdziesiąt jeden obiektów zdolnych do zapewnienia ochrony ludności cywilnej w przypadku ataku nuklearnego.
Jednak dodatkowym problemem pozostaje opłakany stan techniczny tych obiektów. Większość schronów przeciwlotniczych i przeciwatomowych pochodzi jeszcze z okresu zimnej wojny, a najnowsze z nich były budowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Znaczna część tych konstrukcji nie została od tamtego czasu zmodernizowana. W rezultacie obiekty te nie są w stanie spełniać swoich pierwotnych funkcji. Nie spełniają też współczesnych wymagań technicznych. Jak dobrze wiemy, w największym uproszczeniu schrony to obiekty hermetyczne, które mogą skutecznie chronić osoby w ich wnętrzu przed skutkami użycia broni masowego rażenia. Jednak biorąc pod uwagę ten standard, sprawnych schronów cywilnych w Polsce jest znacznie mniej, niż można by się tego spodziewać. Prawdopodobnie liczba ta nie przekracza kilku tysięcy. Przyczyna złego stanu większości schronów tkwi w zaniedbaniach systemowych. Obecnie brak jednoznacznych regulacji dotyczących zarządzania, utrzymania i budowy nowych obiektów oznacza, że od lat nie istnieją jasno określone organy odpowiedzialne za te zadania. W rezultacie większość istniejących schronów pozostaje przestarzała i niedostosowana do współczesnych standardów ochrony ludności. Sytuacja wygląda tak, jakby osoby odpowiedzialne za bezpieczeństwo Polaków przez długie dziesięciolecia całkowicie pominęły kwestię budowy czy właściwej modernizacji schronów na terenie naszego kraju. W ostatnim raporcie o budowlach służących za schronienie dla cywilów w warunkach wojny, kontrolerzy N I K wykazali olbrzymie braki w tym zakresie. Można powiedzieć, że w tym przypadku Naczelna Izba Kontroli nie odkryła niczego nowego, bowiem świadomość faktu, że Polska jest niewystarczająco zabezpieczona w schrony dla ludności cywilnej, występuje od długich lat. Niemniej dobrze, że ten fakt jest mocno podkreślany i przypominany obywatelom. Budowle ochronne obecnie zostały podzielone na trzy główne kategorie i są to schrony, które zdefiniowano jako budowle ochronne o budowie konstrukcyjnie zamkniętej, hermetycznej, zapewniającej ochronę osób, zapasów materiałowych lub innych dóbr materialnych przed założonymi czynnikami rażenia oddziałującymi ze wszystkich stron. Miejsca ukrycia, czyli schrony niehermetyczne, wyposażone w najprostsze instalacje zapewniające ochronę osób, urządzeń i zapasów materiałowych przed założonymi czynnikami rażenia oddziałującymi z określonych stron.
Miejsca doraźnego schronienia, chroniące między innymi przed skutkami ekstremalnych zjawisk pogodowych i są to na przykład piwnice żelbetonowe, garaże podziemne, tunele, fortyfikacje czy metro. W Polsce zaledwie niewielki odsetek społeczeństwa ma szansę znaleźć bezpieczne schronienie w sytuacji zagrożenia. Miejsca w schronach dostępne są dla mniej niż czterech procent obywateli. System obrony cywilnej praktycznie nie istnieje, a mieszkańcy nie mają pojęcia, gdzie mogliby udać się w razie niebezpieczeństwa. Najnowszy raport N I K ujawnia dramatyczną sytuację stanu i ilości budowli ochronnych. Dla przykładu, w sześciu z trzydziestu dwóch kontrolowanych gmin nie zagwarantowano mieszkańcom ani jednego miejsca schronienia, a większość ocenianych obiektów nie spełnia podstawowych standardów technicznych. Czy sytuacja jest naprawdę aż tak zła? Kontrola N I K przeprowadzona w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego objęła Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, Komendę Główną P S P oraz urzędy wojewódzkie, powiatowe i gminne. Raport wskazuje na istotne braki w przepisach dotyczących zarządzania budowlami ochronnymi, ich wyposażenia i wymogów technicznych, a nawet w definiowaniu, czym w ogóle jest schron. Zmianę sytuacji ma przynieść długo oczekiwana ustawa o ochronie ludności, która ma doprecyzować źródła finansowania budowy schronów oraz jednostki za to odpowiedzialne. Problem nieuregulowanych przepisów nie jest nowy. Już w dwa tysiące dziewiętnastym roku Komenda Główna P S P przesłała projekt ustawy do M S W I A, apelując o szybkie działania. Mimo eskalacji zagrożeń w regionie, takich jak sytuacja we wschodniej części Europy, przepisy dotychczas nie zostały wprowadzone. Raport N I K ujawnia także, że problemem nie są tylko braki legislacyjne, ale także ograniczone nakłady finansowe. Dla przykładu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na utrzymanie i budowę nowych schronów przeznaczono zaledwie dwieście czternaście tysięcy złotych, praktycznie mniej niż promil kropli w morzu potrzeb w porównaniu do ponad pięćdziesięciu ośmiu miliardów złotych wydanych na obronę narodową. Likwidacja obrony cywilnej dodatkowo ograniczyła możliwość pozyskiwania funduszy na rozwój infrastruktury ochronnej. W efekcie Polska pozostaje w znacznym stopniu bezbronna wobec potencjalnych zagrożeń dla ludności cywilnej.
Wielu ekspertów wypatruje szansy na poprawę tego stanu rzeczy po wprowadzeniu w życie nowej ustawy o ochronie ludności. Jednak samo wprowadzenie regulacji to jedno, a realizacja przedsięwzięć w nich ujętych to druga i bardzo długa sprawa. Jedno jest pewne, bezpieczeństwo ludności cywilnej w naszym kraju obecnie niestety jest na bardzo niskim poziomie, co jest efektem wielu lat zaniedbań i braku wnikliwości w zaistniały problem, o którym wiedzieliśmy nie od dziś. To już wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przypadł Wam do gustu. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego i spokojnego dnia. Do usłyszenia.